Dawaj, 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 dawaj. Wejdź! Uhu! To wchodzę. O kurwa. The Matrix.
Hi, I'm Thomas Anderson. Like many of you, I work with computers. I like the freedom I feel outside the limitations of the real world. But computers are also mirrors, reflecting back who and what we are and the choices we make, the worlds we build. They also confront us with questions about why we want to choose this over that, why we want to make X instead of Y. Where do ideas of who we are and what we want even come from?
You take the red pill, and I show you how deep the rabbit hole goes.
This isn't real.
What is real? How do you define real?
For instance, I'm not even sure why I'm here. I remember waking up and thinking that I'm supposed to come here, that it was important for me to ask people, how do we know what is real?
Co? Kurwa, jak graficznie wyglądają.
Hi, I'm Keanu Reeves. Over 20 years ago, I first played the character Thomas Anderson in the Matrix trilogy. Those films pioneered digital cinema with shots like bullet time. Back then, we talked a lot about where the digital age might take cinema and narrative. In an industry where actors have tried to remain perpetually young, we wondered about digital faces that could become immortal.
Co?
Hi, I'm Carrie-Anne Moss, and I played Trinity in the Matrix films. 20 years ago, we asked ourselves how long it would be before faces and bodies could be changed as easily as we change clothes.
We wondered, what would identity mean in a completely digital world?
And what would reality mean when a world we can build feels as real as our own?
Whoa, what just happened?
Yeah, this is what they wanted. They said they were fine with your theoretical mumbo jumbo, but they needed some sexy action.
What?
Who said?
The marketing people.
Marketing? I thought we were supposed to have total creative control.
Welcome to the Matrix.
Damn!
You still got it.
Kurwa ta grafika, ja pierdolę.
Riding a bike, they say.
I sometimes miss this version of us.
Uhu! Matrix 1 gra wychodzi, kurwa! Proszę, proszę!
What the hell are you doing back there?
Ja pierdolę!
Sorry, I was told this is a sim preparing me to fight the system.
Kurwa!
Right on. You know about this.
Yeah, it's all supposed to be a little unreal.
Word of advice. Agents are bad, but whatever you do, stay the hell away from marketing. See you soon.
Dame! Uhu! Tak jest!
What now?
Haven't you ever watched a movie before? Shoot the tires.
Say no more.
Uuu.
Keep them off us. You drive.
Co już?
I'll shoot.
Gramy? Wow! Ale jaja! <laughs> O kurwa! No dobra! O ja pierdolę! Ładuj!
Dodge this.
Chodź tu! Dobra? A masz! Dobra? Dobra, skacz! Czekam. Ajajajajaj!
Trinity? They're on the car.
Cholera!
Use the roof. My pleasure.
Uuu, yeah!
Of course they have a helicopter. We need cover.
Hang on.
Still on us.
Up ahead.
Tak jest! Hu, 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 hu!
This is supposed to be safer.
These guys just don't give up. Watch out! Hang on.
Wow! O cholera jasna!
How get the gate done?
Thought you'd never ask. You boys are gonna get a kick out of this.
A jak?
Come and get it! There's too many of them. You again. Hold steady. Hell yeah! What are you doing?
Time to blow this box down.
Wow! Uhuhuhuhu. Ale jaja! Kurwa! Unreal Engine 5! Pierdolę! Uuu, kurwa! Ja pierdolę. Mass Growing Traffic System. Pierdolę. Nie, no masakra. Jak to wygląda graficznie. Damn! Damn! Damn!
Masakra. To cześć, siemanko ludziska, witam was bardzo serdecznie. Z tej strony GRACEK.pl. I dzisiaj sobie pogramy tak spokojnie i tak fajniuśko w Matrix. Jakoś tam było. No dobra, poznamy tą oto... Ogólnie to nie jest gra, tylko taka ogólnie zapowiedź. Znaczy się, to jest ogólnie pokaz przez Unreal Engine 5, którzy pokazują, jak ogólnie będzie się robiło gry w przyszłości, jak one będą wyglądały na PS5. Ogólnie powiem wam szczerze, że jestem wielkim i to wielkim w szoku, jak to się wszystko prezentuje. Ikony na mapie prowadzą cię do tablic podobnych do tej. Przedstawiają one fakty na temat miasta i technologii użytych do jego stworzenia. Dame. Ogólnie możemy tak. Zaraz tutaj wam coś pokażę. Parę sztuczek. Ogólnie możemy sobie pochodzić tamtego. Sami widzicie, jak to wygląda. Ja naprawdę jestem w wielkim szoku. Dobra, polatamy sobie dronem. Zobaczcie sobie teraz, jak to wszystko wygląda. Nie no, bez komentarza ogólnie, naprawdę wow. Wow, wow, wow. Jeżeli tak będą się gry prezentowały, to jakaś to będzie masakra, ale ogólnie jak wyjdzie GTA 6, to jeszcze będzie niemożliwe. I jeszcze jak wyjdzie gra na PS5, oj, jestem ciekaw, kiedy wyjdzie, ale wydaje mi się, że GTA 5, 6, nie GTA 5, 6, tylko GTA 6 wyjdzie, wydaje mi się, za 2, może za 3 lata. Tak strzelam, ale zobaczcie, od środka. Wszystkie okienka, jak to się prezentuje, no normalnie czad. Wiecie, jak to w GTA 5 się prezentowało, że tutaj było takie jakieś zdjęcia przyklejone i tylko tyle. A tutaj widzimy wszystko. Wszystko, co jest, nawet telewizja jakaś gra. Nie no, o, nawet Keanu Reeves z kobitką. No kurde, naprawdę. Ale dziwne troszeczkę, czekajcie, teraz coś zauważyłem, zobaczcie, tu mamy telewizorek, fajnie, wszystko ładnie, pięknie, mamy okienko, a tu Dziwne, troszeczkę nie obczajam tego, ale dobra. Sami widzicie, jak to się prezentuje i tak mi się podoba. Naprawdę, graficznie the best. Dobra, wracamy się. A, jeszcze zapomniałem wam coś pokazać. Jeżeli wejdziecie w menu, możecie sobie, tutaj macie mapkę ogólnie. Tutaj macie menu główne, wchodzimy w menu główne. Oj, chyba coś mi się pindoliło, ale zaraz wrócimy. Eksploruj miasto, dokładnie. I no czekaj ta. No come on, come on, come on, come on. Nie, no to jest mega ogólnie. Dobra. Korekta ekspozycji. Możemy sobie tutaj poprawić jasność, ciemność. Najlepiej jak jest tego brak. Przysłona. Nie wiem, co to było, nie pamiętam. Niech będzie tak, jak było. Odległość, obrót słońca, tłum, ruch drogowy. Możemy tak zrobić, żeby go nie było. Filtr Matrixa wyłączamy, żebyście sobie zobaczyli, jak to wygląda. O, możecie sobie też tak ustawić. Tak. No jaja ogólnie. Naprawdę. I tak teraz mapka wygląda. <laughs> Super, co? Nie, no troszeczkę nie. Czekajcie. Jak to się ustawiało? Panie kochany. Oj, teraz nie umiem tego ustawić. Troszeczkę. No dobra. No i dobra. Domyślnie. Nie ma teraz tego filtru Matrixa. Byłoby tak. Wyglądało. Dobra, wyłączamy ten filtr Matrixa. I teraz ogólnie możecie też jechać autami. Zaraz wam to pokażę. Weźmiemy sobie zaraz autko. Otóż to. No i macie. Możecie sobie jechać. No to lecimy. Nieźle, co? Zobaczcie na tą grafikę. Wszystko. Damn. Naprawdę mega, mega to wygląda.
A teraz się zderzę i PAM! Nieźle, co? Przejedziemy kogoś? Nie da rady. Nie da rady. Normalnie w szoku jestem. Jestem ciekaw ogólnie, czy wyjdzie jakaś gra z Matrixa, ale z tego co widzę, możliwe, że coś kombinują. Możliwe, nie wiadomo. Nie znamy daty, nic nie ogłosili. Ogólnie to tylko taki spektakl, jak się będą prezentowały gry robione przez Unreal Engine 5. Jak sami widzicie, twarze tych aktorów, wszystkich tam, to jest jakaś masakra, powiem krótko i tyle. Naprawdę, damn. Jestem ciekaw, ale fajnie by było, jakby jakaś gra naprawdę wyszła z Matrixa. I to jeszcze taka, wow. Ale jestem ciekaw. Pytanie też, ile te gry będą kosztować? Na PS5 ogólnie możliwe, że takie gry z grafiką wydaje mi się, że ponad 400 zł. Sam nie wiem. No dobra, ludziska. To było na tyle. Tak się właśnie... O, takie moje zniszczone autko. Ale cóż. Polecimy jeszcze raz, zderzymy się. Oj, No. Jeżeli jak coś, możecie sobie zainstalować za darmo, przetestować tą grę. I tyle ogólnie. Naprawdę, jak dla mnie mi się podobało strasznie ta taka demóweczka z Matrixa, naprawdę super. Polecam. Ściągajcie. I cóż, miłego ludziska. Subskrybujcie, lajkujcie i takie tam. I dziękuję wam ślicznie, że oglądaliście i byliście. Trzymajcie się cieplutko, bye bye, na razie, cześć.
It's black and white.